Ciężko rozplotać zaciśnięte wiązadła, gdzie bestia rzuca się tobie do gardła. W oczach mgła, w odbiciu krzywego zwierciadła. W szponach diabła, ciężko rozplotać zaciśnięte wiązadła, gdzie bestia rzuca się tobie do gardła. W oczach mgła, w odbiciu krzywego zwierciadła. W szponach diabła.
Jednemu się udało, a innemu się nie chciało, bo za dużo trudu by to wszystko kosztowało. Samodyscyplina i wyrzeczeń wiele. Pamiętaj, że się wyśpisz, tak jak se pościelesz. Dobrze wiem, jak to jest, przez lata tkwić w nałogu. Najlepiej jest wtedy zaufać Panu Bogu. Mimo że to jest śmieszne dla ludzi małej wiary. Jak jesteś wjebany, nie pomogą tu talary. Możesz mieć hajsu brud, lecz nie zmieni to za wiele. Jak wrogów przybywa, a znikają przyjaciele. Bo większość się odwróci, chociaż tego nie chce. Jak ciągle odrzucasz wyciągnięte ręce, odmawiasz pomocy, myślisz, że sobie poradzisz, a już następnego dnia sam siebie znowu zdradzisz. Niestety to jest prawda, z życia wyciągnięta, bo nie każdy wyrabia na życiowych zakrętach.
Ciężko rozplotać zaciśnięte wiązadła, gdzie bestia rzuca się tobie do gardła. W oczach mgła, w odbiciu krzywego zwierciadła. W szponach diabła, ciężko rozplotać zaciśnięte wiązadła, gdzie bestia rzuca się tobie do gardła. W oczach mgła, w odbiciu krzywego zwierciadła. W szponach diabła.
Szacunek mam odwieczny dla Marka Kotańskiego. Już świętej pamięci miałem zaszczyt poznać jego. Na jednym z monarów, a było to w Dębowcu. On się nie odwracał od zbuntowanych chłopców. Miałem do wyboru monar czy lecieć na puchę. Wybrałem to pierwsze, to było dobrym ruchem. Prędzej były dwa, no i nie wstydzę się tego. Dalej żyję i oddycham, dumny jestem z tego. Posłuchaj mnie, kolego, nigdy nie skreślaj takiego, który siedzi w szponach diabła i nie widzi tego. Jak mu się nie uda, trzeba modlić się za niego. Inny spadnie na dno i odbije się od niego. Dragi to jak plaga, nie jeden się z tym zmaga. Pilnuj swoich dzieci, przyda się większa uwaga. Bym nie miał pojęcia, to bym o tym nie nawijał. Otwórz swoje oczy, bo ulica jest jak żmija.
Ciężko rozplotać zaciśnięte wiązadła, gdzie bestia rzuca się tobie do gardła. W oczach mgła, w odbiciu krzywego zwierciadła. W szponach diabła, ciężko rozplotać zaciśnięte wiązadła, gdzie bestia rzuca się tobie do gardła. W oczach mgła, w odbiciu krzywego zwierciadła. W szponach diabła.